I boom! Nowy rok! Wszyscy, mimo że są niesamowicie podekscytowani, to jednak z tyłu głowy, no umówmy się, z tyłu głowy wszyscy to mamy. Trzeba w końcu ogarnąć jakieś postanowienia noworoczne. Ale nikt chyba nie ma na to za bardzo ochoty. Bo wszyscy dobrze wiemy, że one nie działają. A jeśli działają, to dają wyjątkowo marne rezultaty. Cóż, przekonajmy się, dlaczego tak jest. Są to losowe, losowe po prostu postanowienia, które w danym momencie przyjdą nam do głowy. Zapisujemy sobie je ładnie na karteczce, a później jest czas na sprzątanie biurka, więc kartkę chowamy, zamykamy zeszyt i siu. Pa, pa! Zobaczymy się, moja droga karteczko, za 4 miesiące. Właśnie zazwyczaj tak to jest, że o postanowieniach noworocznych pamiętamy może z miesiąc, no ale motywacji starcza raczej na jakiś tydzień. Mogę Wam to pokazać na swoim przykładzie. Tu jest mój scrapbook, mój zeszyt do wszystkiego. A tutaj są moje cele. Te, które udało mi się spełnić, zakreśliłam na różowo. Mimo że widać tutaj realnie dużo różowego, to nie dajcie się zwieść. Policzyłam. I nawyków, które chciałam wprowadzić, celów do osiągnięcia, jest 28. A ja osiągnęłam tylko 8. To jest dokładnie 28,5% na 100. Także to jest żywy dowód na to, że taki system no nie działa, umówmy się, nie działa i tyle. Dlatego w tym roku zastosujemy zupełnie inny sposób. Będzie on polegał na wizualizacji i prawie założenia. Taką listę celów, jaką robimy sobie co roku, no cóż, w tym roku też od tego nie uciekniecie. Musimy ją zrobić tak czy siak. Ale tym razem będziemy się trzymać pewnych zasad. Po pierwsze, planujemy na 12 miesięcy. Na jeden rok. Jeśli jakiś cel jest do osiągnięcia, ale w jakiejś dalekiej przyszłości, to nie. Skupiamy się dokładnie na 365 dniach i na rzeczach, które możemy osiągnąć konkretnie w tym czasie. Po drugie, musimy uwzględnić różne obszary życia.
Takie jak na przykład samorozwój, relacje, religia, zdrowie, kariera, hobby czy podróże. Musimy zastanowić się po kolei nad każdą z tych kategorii. Zastanowić się po prostu, czy na przykład mam jakieś cele związane z moimi pasjami. Czy mam jakiś cel na ten rok związane z relacjami międzyludzkimi. Musimy dobrze wszystko przeanalizować, żeby cele, które do nas przychodzą, nie były trochę takie urwane z choinki. Tylko po prostu, żebyśmy dobrze to przemyśleli. I po trzecie, żadnych ogółów. Wszystko piszemy bardzo dokładnie, czego chcemy. Dlatego nie piszmy, chcę mieć więcej pieniędzy, tylko konkretną sumę, jaka ma być na koncie. Nie piszmy, no w tym roku chciałabym popracować nad moją książką. Napiszmy, chcę skończyć moją książkę. A czemu nie wydać? Słuchajcie, nie bójmy się mierzyć wysoko, bo to, co nas powstrzymuje, to jest tylko niewiara we własne możliwości. Część druga. Vision Board. Robimy taką tablicę dlatego, że na naszą wyobraźnię o wiele lepiej działają obrazy niż słowa. Załóżmy, że moim celem jest jedzenie zdrowo i chcę to osiągnąć przez przygotowywanie obiadów na zapas. Ważne, żeby zdjęcia z nami rezonowały i dlatego na przykład to zdjęcie nie jest najlepsze, ponieważ mamy tutaj przygotowane osobno składniki. To zdjęcie bardziej pasuje, bo jako studentka chcę nosić gotowy posiłek na uczelnię. No dobrze, szukamy dalej. To zdjęcie ja bym osobiście wybrała, bo najlepiej odpowiada moim celom. Widać gotowe porcje, które można zabrać każdego dnia ze sobą. Do jednego celu warto dodać więcej ilustracji, tworząc swego rodzaju historię. I again, to zdjęcie nie do końca, nie chcemy piec. To za dużo czasu zajmuje, ale już to zdjęcie o wiele lepiej oddaje. Tutaj widać jakieś takie szybsze, prostsze gotowanie. I na Pinterestie jest tych obrazków dosłownie mnóstwo, więc na 100% każdy znajdzie coś dla siebie. Jak wszystkie obrazki mamy już wybrane, wrzucamy je sobie na komputerze do Worda, ustawiamy w odpowiedniej wielkości, drukujemy. No i później tylko nieco żmudny proces wycinania, ale można to sobie umilić na przykład serialem.
A kiedy wszystko mamy już wycięte, wystarczy wziąć jakąś tablicę, ułożyć sobie, przykleić. No i co? Gotowe. U mnie gotowy produkt wygląda właśnie tak. Część trzecia. Prawo założenia. Ale co to w ogóle jest? Prawo założenia, z angielskiego Law of Assumption, to zasada mówiąca, że twoje przekonania i to, co uznajesz za prawdę, kształtuje twoją rzeczywistość. Możemy zmienić swoją rzeczywistość poprzez zmianę swoich wewnętrznych dialogów, wyobrażając sobie sceny, w których już osiągnęliśmy dany cel i wierząc w to. To prawo założenia ściśle łączy się z Vision Boardem, ponieważ schemat jego działania jest taki, że patrzymy na tablicę i wyobrażamy sobie, jak już osiągnęliśmy dany cel. To jest bardzo ważne. Ta tablica nie jest tylko po to, żeby ją zrobić na ścianę i niech sobie wisi. Nie. Pracę musimy wykonać nadal my, nie tablica. Dlatego, żeby ćwiczyć prawo założenia, należy patrzeć na obrazek i wyobrażać sobie, jak osiągamy dany cel. Ważne, żeby robić to codziennie. Najważniejsza jest systematyczność, a czas patrzenia to jest raczej drugorzędna sprawa. Bardzo dobry efekt, o wiele lepszy niż patrzenie na tą tablicę w trakcie dnia, daje robienie tego przed snem, co jest naukowo potwierdzone. Patrzenie na vision board przed snem może mieć silniejszy wpływ na podświadomość ze względu na fazę relaksacji i otwartość umysłu. Mózg przechodzi wtedy w stan fal alfa, idealny do przekazywania sugestii i wizualizacji do podświadomości. Ale wyobrażanie sobie samego momentu osiągnięcia celu nie jest aż tak ważne, jak wyobrażanie sobie swojego życia, kiedy już ten cel zostanie osiągnięty. Czyli jak będzie wyglądać moje życie, kiedy już przeprowadzę się do mojego wymarzonego domu. Jak będzie wyglądać moje życie, kiedy już będę osobą pewną siebie. Przy prawie założenia bardzo również pomaga taki rozkład dnia, o którego wykonanie możemy po prostu poprosić AI. Otwieramy sobie czat, wpisujemy po kolei swoje cele, na przykład spędzanie czasu z rodziną, znalezienie nowej pasji, czytanie jednej książki miesięcznie. Po prostu po kolei lista celów, a następnie dajemy taką formułkę. Oto moja lista celów. Użyj jej, żeby stworzyć skrypt z dnia w moim życiu, jakbym już osiągnęła te cele, żebym mogła czytać codziennie ten skrypt i ćwiczyć prawo założenia. I właśnie w nawiasie można dodać angielską wersję, czyli Law of Assumption, tak dla pewności.
Tak dla pewności, że czat zrozumie, o jakie prawo nam chodzi. No i ten skrypt można sobie wydrukować, można sobie go gdzieś powiesić, gdzieś go trzymać, oczywiście na widoku, tak. I czytać go sobie i w ten sposób będzie nam łatwiej uwierzyć w to, że rzeczywiście jesteśmy w stanie te cele zrealizować i stać się po prostu osobami, jakimi chcielibyśmy się stać. Ale na nic te wszystkie piękne systemy, jeśli nie będą podparte działaniem z naszej strony. Te wszystkie systemy, o których Wam mówiłam, to jest tylko pomoc, a nikt nie wyręczy nas w działaniu. Najlepszym sposobem jest metoda małych kroczków. Na przykład codziennie wybierać sobie jeden mały obrazek, codziennie myśleć sobie nad jedną rzeczą, którą moglibyśmy poprawić, żeby iść, może niekoniecznie osiągnąć ten cel po prostu w tym tygodniu, w tym dniu, ale żeby codziennie zrobić jakąś małą rzecz, która przybliża nas do tej idealnej wersji siebie, tam idealnej, po prostu tej, którą chcielibyśmy osiągnąć. I jeszcze raz, najważniejsza jest systematyczność. Pamiętajcie, nawet najmniejsze, ale regularne działanie da nam o wiele więcej, niż gdybyśmy mieli taki paraliż decyzyjny i takie trudne zadanie odkładali na później. Właściwie nie robiąc nic, cofamy się, co jakoś tak było wytłumaczone przez procent składany. W książce Atomowe Nawyki było napisane o tym, że codzienna poprawa o 1% to przez cały rok daje już prawie że 40%. Wyobrażacie sobie, jak to by było być człowiekiem, sobą, lepszym o 40%? Hej, hej, z tej strony edytor. Właśnie zorientowałam się, że nie nagrałam żadnego jakiegoś takiego konkluzji, zakończenia, ale po prostu mam nadzieję, że przez pokazane systemy dałam Wam taką nową iskrę, bo dla mnie osobiście te nowe lata były już takie nudne i takie pełne rezygnacji. Znowu trzeba te postanowienia, znowu nie będą działać, więc mam nadzieję, że wniosłam do Waszego życia nieco takiej nowej energii i motywacji. O, tutaj nawet możecie widzieć w rogu ekranu. To jest moja tablica. Pokażę Wam, gdzie ja ją mam. Tu mam moje łóżko. I nad lustrem mam tablicę, żeby za każdym razem, jak będę się przyglądać w lustrze, to będę też widzieć moje cele.
Także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.